Słuchaj, kwiecie mój złoty. Ja czuję się wspaniale, słońce świeci. Wpadłam do ciebie, skarbie, żeby powiedzieć ci, jak być kobietą bardzo magnetyczną. Słuchaj, do akcji wkracza ten maleńki punkcik między brwiami. Jest to czakra trzeciego oka. Wyobraź sobie siebie w pięknym pałacu z koroną na głowie, z brylantami, z diamentami. Na tronie siedzi król. Patrzy się na ciebie. Słuchaj, poczuj tą energię. Zobacz czakrą trzeciego oka, jak on patrzy, jak cię pożąda. Ty czujesz mrowienie w stopach, w piętach, w łydkach. Przechodzi ta energia przez kolana, biodra, uda. Dociera do brzucha i wylatuje wysoko przez całe ciało nad czakrą korony. Słuchaj, dziewczyno, w tej energii jesteś w procesie magnetycznym z mocą, z siłą wielkiej, silnej kobiecości. Piękne ćwiczenie, które wzmacnia po raz kolejny twój mindset królewski, twoją cudowną boskość. Bo jesteś, znowu się powtórzę, bo wasza trenerka będzie się powtarzała, jesteś swoją królową, jesteś w mocy cesarskiej, królewskiej, anielskiej. Ale musisz to poczuć, musisz to czuć, tu, <clears throat> tak wiesz, mocno, musisz to czuć, bo jak to widzisz i czujesz, jesteś na najwyższym stopniu magnetycznym i przyciągasz wszystko do siebie i wszystkich także z mocą. Pa, dziewczyno! <laughs> Pa!